Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie jest, czy będę z nim szczęśliwa? Karty przełożę i tradycyjnie wylosuję trzy karty. Sedno, rydwan. Co wychodzi naprzeciw? Umiarkowanie. Wynik, odpowiedź, rada, wieża. Dołożę kartę. Diabeł. Dołożę kartę. Księżyc. Same wielkie arkana. Sedno, rydwan. To jest pragnienie, pożądanie, duża determinacja. To jest chęć bycia razem. To też jest duża świadomość siebie, świadomość partnera. Człowiek chce przeprowadzić się do innego miasta czy kraju. Chce zamieszkać z tym partnerem. Jest świadomy swojego celu i nic go nie powstrzymuje. Chce pogodzić sprzeczności. Przede wszystkim to jest nowy etap w życiu. To jest duży awans, awans społeczny. Co wychodzi naprzeciw? Umiarkowanie. To są niedomówienia, brak tolerancji, brak cierpliwości. Człowiek nie ma motywacji, nie ma wewnętrznego spokoju, aby ocenić swoją sytuację. Żeby stworzyć związek, to trzeba być pogodzony z samym sobą i z innymi ludźmi. Wynik, odpowiedź, rada, wieża, diabeł, księżyc. Pokazany jest mężczyzna, który nisko się ocenia, a na zewnątrz pokazuje swoją pewność siebie. Jest w depresji, jest silnie przywiązany do czegoś albo do kogoś. To przywiązanie może być do matki, patrząc na księżyc. To jest niezdrowe przywiązanie. Tutaj nie ma odciętej pępowiny. Kiedy nie odetniemy pępowiny, to człowiek nie potrafi ułożyć sobie życia z partnerem albo szybko dochodzi do rozpadu związku. Mama jest ważna, ale trzeba mieć do niej zdrowy dystans, bo inaczej człowiek się robi nieszczęśliwy, zostaje sam i sam umiera w samotności.
Tutaj też jest silne przywiązanie się do używek, do alkoholu. Alkohol jest dla ludzi, ale trzeba pić z umiarem. Ja widzę mężczyznę, który leży na trawie, przy wodzie, przy rzece, przy rowie. Zaraz jego wilki zjedzą. Tak się jemu ubranie poukładało, że nie widać jego twarzy. Ale to, że jest mężczyzną, to jest widać. Tak bardzo chciałabym ci powiedzieć, że będziesz z nim szczęśliwa. Ale nie mogę ci tego powiedzieć. Nie przy tych kartach. To byłoby wbrew mnie i sztuce tarota. On jest gotowy na ciebie. On jest gotowy na związek. On sam sobą musi zrobić porządek, bo tutaj jest grubo. Na nim świat się nie kończy. To, że czujecie do siebie niewyobrażalną więź, to jeszcze nic nie oznacza. W przyszłości zrobię oddzielny film o więziach. Wracam do brzegu. Prawdopodobnie jesteście związkiem karmicznym. Podświadomie możecie się pamiętać z poprzedniego wcielenia. Księżyc to jest tęsknota. To są więzi. W poprzednim wcieleniu mogłaś być jego matką albo siostrą. I w tym wcieleniu możesz jemu matkować, pomagać i brać za niego odpowiedzialność. A to wszystko nie ma nic wspólnego z partnerstwem. Powinnaś być jego partnerką, a nie powinnaś jemu matkować czy pomagać. Tutaj jest ewidentnie przekroczona granica i zmarnowany czas dla niego. On już nie traktuje cię poważnie. Albo od samego początku brał cię jako przyjaciółkę, siostrę, pomoc, ale nigdy nie widział w tobie potencjalnej partnerki. Takie związki rozpadają się. Nie mają prawa bytu, bo tutaj nie było fundamentów do budowy związku. Trudno jest znaleźć dojrzałego mężczyznę, który jest świadomy siebie, swojego celu. To, że macie wspólny cel, wspólne pasje, to nic nie oznacza. Powinniście iść tą samą drogą. A ja tutaj tego nie widzę. Widzę drogę długą i krętą i bez przyszłości. Księżyc to jest iluzja, łzy marzenia. Tutaj są nierealne marzenia, aby być z tym mężczyzną. Trzeba mocno zejść na ziemię i zejść z, z księżyca. Bo kiedy dalej będziemy na tym księżycu, to ten księżyc nam zaszkodzi i poprowadzi do rozczarowania.
Tutaj też są ważne jakieś rozliczenia majątek. Jeżeli partner stawia nam warunki, które dotyczą finansów czy majątku i jest warunkiem, abyśmy byli z tą osobą, czy wzięli z nią ślub i mamy podpisać dokumenty rozdzielności majątkowej, to tę osobę trzeba wysłać na księżyc i zawracać sobie nią głowę. Bo ta osoba nie jest gotowa na nas. Tutaj nie ma partnerstwa. Partner o lepszej kondycji finansowej zaczyna budować z nami związek z pozycji siły, swoich pieniędzy i dominacji. I on ten związek buduje na lęku. Na lęku o swoje dobra. Tak naprawdę on nie jest zainteresowany stałym związkiem, tylko swoimi dobrami. Na lęku związku nie zbudujemy. Dziękuję, że jesteś, że zadałaś mi takie pytanie. Ja potrafię ściągnąć na ziemię. Powinnaś się ucieszyć z tej odpowiedzi. Pracuj nad sobą, bo kiedy będziesz pracowała nad sobą, to okaże się, że nie będziesz nim już zainteresowana. I powiesz sobie, dlaczego ja straciłam swój cenny czas dla niego. To był duży błąd. I jak tu nie kochać tą Klarę za jej pomoc? Przed tobą jest rozczarowanie. Po czasie powiesz sobie, czy pomyślisz sobie, a Klara, a Klara mówiła. Dziękuję i życzę Wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dba o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłość. Kontakt do mnie jest pod filmem. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dba o siebie.